Halo, puk, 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 puk.
Yo, to tylko zadrapanie, pani władzo. Wcale mnie nie dotykano. Znowu się zadaję z jakąś poli-policjantką, ale sześćdziesioną mnie jedynie nazywano, kiedy próbowałam pobić rekord Lily Phillips. Tylko wtedy byś mnie uświadczyła rozjebaną. Tak generalnie no to chuj w dupę policji.
Rozjebano.
Biorę ją na pieska nawet zaza zazdrośnicy. Za bardzo nie pomogło i mnie ciągle wypytuje, z kim i kiedy, co i jak. Wiem, że nic nie odpowiada.
Nic a nic, nic a nic.
Jo, tej zawistnej suce, więc milczę jak grób. Ona nie cierpi zwłoki, muszę uciec. Muszę uciec, gdzie pieprz rośnie, a na drzewach są pieniądze. Dawałam dupy za forsę, ona from the forces, forces chyba chce mnie zakuć. Jeszcze się nie nauczyła, że w kajdankach co dzień ja tu jestem for the streets, pięć kart po kolei.
Jo. Aha.
They run a train on me, pod minecartem powered railsy.
Okej.
Pięć porno gwiazdek na mnie, czuję się jak w GTA. Weź mnie nie oceniaj, lepiej ratuj, do not rat me out. Ona taka piękna, ale tylko monogamia. Ją interesuje, mnie to jebie i ukrywam fakt. I'm getting fucked like every other day by at least two guys. <laughs> Jebać psy.
Nie.
Miau.